Nieufność. Czasy podobno są takie, a kiedy takie nie były, że nie wolno nikomu ufać, więc wszyscy stosują się do tej zasady. Nikt nikomu nie ufa i mamy to, co mamy. Najdalej jednak posuniętą rewolucyjną czujność zachowuje poseł Arkadiusz Mularczyk. I słusznie. Nigdy nie wiadomo, co wróg może wymyślić. A wróg jest przebiegły, atakuje tam, gdzie się go najmniej spodziewamy. Wróg na przykład może się posłużyć do swoich niecnych celów Molendowiczem. Kiedyś ktoś przyniósł z jakiejś konferencji prasowej do redakcji cały stos bloczków, takich małych karteczek do notowania, które w każdej fabryce słów bardzo się przydają. Bloczki do notowania miały logo Platformy Obywatelskiej, ale kto by zwracał na to uwagę? Identyczne mieliśmy z Radia Kraków, Biura Nieruchomości Mediator, firmy Fakro, drukarni Nowosandec i 100 innych instytucji. Dziennikarze w kleptomański wręcz sposób zbierają takie rzeczy tonami. Pech chciał, że kiedyś, przygotowując się do telewizyjnego programu z udziałem posłów Arkadiusza Mularczyka i Andrzeja Czerwińskiego, robiłem bezwiednie notatki na tych karteluszkach z PO. Po programie, jak zawsze pikantnym w wykonaniu odwiecznych rywali, panowie już poza kamerą ucięli sobie sympatyczną pogawędkę. I tak pewnie czas by nam nadal miło płynął, gdyby nagle wzrok posła Arkadiusza nie padł na moje kartki z notatkami. Mular aż podskoczył z wrażenia. To Platforma przygotowuje ci pytania do programu? No i poseł chwycił za telefon, żeby zrobić zdjęcie dokumentujące ten oczywisty skandal i wysłać je do swojego ówczesnego szefa Jarosława Kaczyńskiego. A co? Niech prezes wie, kto Molendowiczowi pisze pytania do programów. Moja mina to jeszcze nic, ale zobaczyć wówczas minę Andrzeja Czerwińskiego to było bezcenne. Poseł Arek był tak przekonywujący w swojej roli, że jeszcze chwila, a lider Platformy był gotów uwierzyć, że to jego partia pisze mi pytania do programów. Arek Mularczyk obrócił całą sytuację w żart, a ja sobie przypomniałem, że czasami sam lubię w ten sposób żartować ze swoich gości w studiu. Siada sobie jakiś delikwent wygodnie w fotelu, kamera zaraz zacznie nagrywać, a ja wypalam: no to dawaj kartkę z pytaniami. Jakimi pytaniami? Gość dębieje. No jak to z jakimi? To nie napisałeś mi żadnych pytań, które mam ci zadać? No i na tym w zasadzie żarty się kończą.